Pierwsze tygodnie maja to dla Kieleckiego Instytutu Designu wyjątkowo pracowity okres. Ośmioro uczestników Italian Designe Studio powoli kończy swoją pracę. W drugiej edycji programu realizowane były dwa duże przedsięwzięcia: prezentacja dla firmy pod telegrafem oraz projekt przygotowany z myślą o uporządkowaniu szyldów i reklam w mieście.
Otwieramy w czwartek wieczorem wystawę na rynku, która zaprezentuje ten projekt szerszej publiczności. Wystawa będzie istniała przez kilka tygodni na rynku, więc mieszkańcy, jak i turyści, którzy nie będą mogli zjawić się w Instytucie Designu w czwartek o godzinie siedemnastej, będą mogli zobaczyć tę wystawę w późniejszym terminie. Natomiast chcemy też, żeby ta wystawa stała się też takim zalążkiem do podniesienia świadomości, jak rynek mógłby wyglądać, gdyby wszyscy przedsiębiorcy zgodzili się na zmianę swoich szyldów i uporządkowania reklam.
Innym ważnym dla Instytutu wydarzeniem jest zbliżająca się Europejska Noc Muzeów. Temat tegorocznej edycji upłynie pod znakiem tkaniny.
Nietypowo z okazji Nocy Muzeów organizujemy nocne warsztaty farbowania w technice shibori. Jest to stara japońska technika. Za pomocą różnych ym, rzeczy będziemy krępować, ściskać materiał, ym, zszywać na różne sposoby y, i potem, po włożeniu takiego materiału przygotowanego do kąpieli wodnej z barwnikiem, on y, farbuje się w różnorodne wzory o charakterze organicznym, geometrycznym. Powstają bardzo ciekawe właśnie efekty farbowania.
Warsztaty poprowadzi absolwentka Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi, Aleksandra Richert. Wcześniej, o godzinie dziewiętnastej w czytelni Instytutu odbędzie się spotkanie autorskie z projektantką. Dodatkowo od godziny dwudziestej do dwudziestej czwartej Instytut zaprasza również na oprowadzanie kuratorskie po wystawie Żakard zero jeden plus, które o pełnych godzinach poprowadzi Ewa Chabielska. A to wszystko już szesnastego maja. Również w Galerii Brama nie zabraknie nowości. Generacja G to tytuł niezwykłej wystawy, która ma za zadanie informowanie odbiorcy o istnieniu nowego pokolenia świadomych konsumentów. Wystawę z cyklu Projektanci Instytutu Designu Kielce autorstwa Judyty Marczewskiej będzie można oglądać już od dwudziestego dziewiątego maja.